Jo, siemano, z tej strony Zuza i dzisiaj jest ze mną Aleks.
Siema.
No i dzisiaj nagrywamy Minecraft. No i czekajcie, widzowie.
California dreaming about you.
Okej, widzowie. No i teraz... Okej, widzowie, no i teraz um, będziemy przechodzić parkura.
Dobra, no to ja przejdę jako pierwszy, bo jestem królem.
Alek, a wziąłeś mięsko?
Eee, <gasps> zrobiłem!
Ale ja też robię.
Biorę mięsko. Ej, zrobiłem za pierwszym razem, tylko musiałem...
No to ta rutyna.
Tylko musiałem iść po mięsko. Jestem... Że raz i zrobiłem potrójną, bo z Natanem walczy... Znaczy z Natanem walczyliśmy, musimy zrobić pięć podwójnych. Ja zrobiłem cztery, on pięć.
Ale ja nie umiem nawet.
Zrobiłem dwa razy! Zrobiłem!
Teraz masz taką chillerę.
Zuzia! <laughs>
To nie fair. Ty jesteś lepszy. Ja nawet pierwszego nie zrobiłam.
No. Kurde! Szkoda, że nie mam spawn pointa.
A jak zrobię pierwszy, to nie zrobię drugiego.
A jak ja zrobię pierwszy, to zrobię wszystko. No to ja się wyciszam.
Okej, widzowie. Słychać mnie?
Ej, zrobiłem dwa z rzędu.
Spadłeś?
No, spadłem na ostatnim.
Ja już muszę zjeść.
Pierwszy raz w życiu spadłem. Znaczy na tym serwerze. Spadłem z tej sto osiemdziesiąt.
Ja nie umiem zrobić drugiej.
Patrz to! Ach, kurde.
Dobra, widzowie, kurde, ja nie umiem tego zrobić.
Ja to wygram, mam wrażenie.
Ale my na razie nie umiemy przejść jednej osiemdziesiątki. Widzowie widzieli, jak robię.
Teraz zrobiona. Teraz druga zrobiona. Teraz trzecia zrobiona.
Co to nie fair? W ogóle. Teraz jest taka chillera, ty masz.
Nie, tam jest...
O kurde, zapomniałam.
Jezus Maria, spadłem.
Aleks, zapomniałam dodać um, checkpointów.
No ja właśnie tam ciągle spadam i nie mam checkpointa.
No a ja zapomniałam. Dobra, czekaj.
Nie no, mucha mi na kompie siedzi.
Dobra.
Na monitorze.
Okej, widzowie, um, już. Um, dobra, zapomniałam włączyć ekran. Gdzie to ja mam? O, tutaj. No dobra, i przechodzimy.
No to ja znowu to wygram. Patrz to. Jezu, zasłoniłaś mi. Zrobiłaś, a ja...
Yy...
Nie no kurde, nie umiem.
O kurczę, zapomniałam wyłączyć.
Nie umiem grać w Minecrafta.
Widzicie, musiałam tam postawić łóżka, ale zapomniałam, że my na tym serwerze nie giniemy, no to trudno. Zostały te łóżka już.
O dwa. Ostatnia. Nie no ku...
Nie. Ja mam ochotę walić w klawiaturę.
A to ja mogę, patrz.
Jezus Maria. Ja, ty... ja tylko na ostatniej spadam. Wiesz?
Mm. A dobrze, że nie mam włączone takiego, że widać cały ekran. Dobra, wiesz dlaczego? Bo się przyjrzysz do mojego kompa.
Nie.
Ale już nie widać. Przestań śpiewać.
To właśnie.
Widzowie, jeśli chcecie...
Co to za skin? Ale grubas.
Kto?
Ten skin.
Ej! Ja go budowałam.
A to tak... Nie no, ja poszłem spać. Że jak się zrespię na dole, to ty mój... O, nie zrespiłem się na dole, prawie. Proszę. Bym to przeszedł. Jedno! Jest. Drugie! Trzecie. Kur! Zuza, że płot nie działa. Włączam game moda.
Co?
Włączam game moda.
Nie ma, nie ma.
Ale po, ta, te łóżka to tam można. No można używać game moda.
No dobra, na łóżkach można, ale tylko na łóżkach.
Ej, kogoś pies krzyczy.
No przecież to Kiera.
Nie no, ku...
Ja, może, ja w ogóle to ze słuchawki słyszę twojej.
Teraz zrobione. Łóżko. O co tu chodzi? Zuza jest tego, ty nie przemyślałaś.
Czego?
Patrz na mój ekran, patrz to.
A tak nie wolno, to oszustwo.
Ale nie da się tak tylko, dobra, no to robię to, jak na mnie.
No to właśnie zrobiłeś.
Widzi? Ale dobra, no to jestem głupi.
Ej, czemu ty jesteś prawie na samym końcu? Ej, zrobiłam trzy!
Jezus Maria, spadłem.
Ale ja jestem głupia, nie kapłam się, że robię, zrobiłam trzecią.
Jezus Maria, serio.
Dobra, mam spawn pointa.
Co? Już masz spawn pointa? Nie tyle nawet jak na dziewczynę. Dobra, jestem w tej windzie. Co teraz, gdy jestem w tej windzie?
O, nie widzisz łóżka?
Dobra, widzę wszystko, już, już to normalnie przychodzę. Nie no, to jest łatwe już.
Nie no.
Jezus Maria, spadłam.
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
Powiedziałeś, spadłam.
No i to było specjalnie, by widzowie napisali, czy jestem fajny. Jestem fajny!
Ach, ja nie wytrzymam, ja nie umiem tego przejść.
Przeszłem!
Nie gadaj.
Let's go!
Let's go!
Teraz obserwuję, że jak ja to przechodzę.
Nie no, to teraz muszę włączyć Game Mode jeden i to spektatorować.
Nie Game Mode jeden, Game Mode trzy. A nie, nie ma tego.
Aaaa!
A może ty też, a może ty możesz?
Nie mogę Game Mode trzy.
Nie mogę, trzy. Ale ja tylko, ja tylko na ciebie patrzę.
Dobra, ja
Dobra.
Okej. <laughs> Ale bo cię nie słychać.
I Specjalnie to
Nie słychać cię.
specjalnie to wyłączyłem.
wyłączyłem.
Wyłączam mikro i patrzę, jak to robisz.
Włączam mikro i patrzę, jak to robisz.
Ej, oszustwo!
Musisz zrobić sto osiemdziesiąt.
Alek! Ej, ty całkiem to zniszczyłeś!
Przepraszam, już. No i co pasuje? Spadłaś jeszcze. <laughs> Ja robię to od nowa, z nudów. Czemu zrobiłaś taki łatwy parkour?
Przecież on moim zdaniem był taki ciężki.
Taki banalny. Zrobiłem te trzysta osiemdziesiąt za pierwszym razem. Ale spadłem tam. Wiesz?
Trochę nam to zajęło. Zobaczę dosłownie...
Jak trochę nam to zajęło?
Zobaczę dosłownie ile. dziesięć minut.
A to ja to zrobiłem kilka minut przed tym. Ty tyle to robisz. Oh my god! Zrobiłem już tu.
Nieprawda, użyłeś.
Elo. No masz rację. Wiesz, od kiedy używałem playa i leciałem do mety?
Uh-uh. Co?
Odkąd?
Nie gadaj.
Nie no, odkąd, słuchaj, się poddałem totalnie i używałem game moda.
Ej, no to ten!
No wiem, robię to. Kurw!
No to Alek oszukiwał.
To zamiast zrobić cięcie za trzy.
Nie zrobię cięcia.
Bo ja przeklnę.
Super. Znaczy, nie mam, nie mam możliwości cięcia.
Trzy.
Wyci wyciszam.
Cztery.
Dobra, widzowie.
Kurw!
Dobra, widzowie, to już koniec z tym, bo Alek jest...
Mam nadzieję, że wam się spodobało, że jestem takim pro.
Jest... Nie, nie, nie. To nie jest takie krótkie. Dalej to przechodzi.
Oh my god, zrobiłem to.
Ja nie umiem.
Oh my god! Oh my god! Zrobiłem!
Nie ma... Nie, nie kłam. Widziałam, jak wpisywałeś.
Nie, ja nie latałem.
Wpisywałeś.
Co mogę wpisywać? Weszło, let's go!
Ja chcę być nad... Y, mm.
Znowu to przechodzę. Game mode zero. I teraz zaczynam. Ale w ogóle nie wiedziałem, że umiem w to grać.
<laughs> To jest takie ciężkie. Widzowie, następna część będzie y, jutro.
Jak to?
Tak, następna część będzie jutro. <laughs> Widzimy się jutro, papa.